Posłuchaj, coś tu się nie zgadza i nikt nie chce o tym mówić głośno. Od ponad dwóch lat, tak, ponad dwóch lat, papież Franciszek, ten sam, który prowadzi Kościół, którego słucha ponad miliard wiernych, nie odprawił ani jednej mszy świętej jako główny celebrans. Nie w Wielkanoc, nie w Boże Narodzenie, nie podczas żadnej z najważniejszych uroczystości. Dlaczego? Co się stało? Czy to jego wybór? Czy może dzieje się coś, o czym nam celowo się nie mówi? To nie jest zwykła decyzja. To jest tajemnica, która unosi się nad Watykanem jak cień i narasta z każdym miesiącem. Milimetr po milimetrze. Dziś spojrzymy w oczy tej sprawie i mówię ci. Nie każdy będzie chciał usłyszeć prawdę. I wtedy wydarzyło się coś, co na zawsze zapadnie w pamięć tym, którzy tam byli. Czwartek, piąty dzień września. Tysiące wiernych zebranych na stadionie Gelora Bung Karno w Indonezji. Tłum pełen emocji, w końcu obecny był sam papież Franciszek. Ale zamiast tego, co wszyscy się spodziewali zobaczyć, stało się coś zupełnie innego. Franciszek nie odprawił mszy. Nie był nawet koncelebransem. Miał na sobie kapę, to specjalny strój liturgiczny, który nosi się tylko wtedy, gdy duchowny nie uczestniczy czynnie w Eucharystii. Taki strój to symbol bierności. Obserwował wszystko z boku, jak widz. I wtedy przyszedł ten najświętszy moment mszy, konsekracja. Główny celebrans, indonezyjski duchowny, podnosi ręce nad chlebem i winem, aby je przemienić. W ciszy, z modlitwą, wszyscy patrzą na ołtarz. I nagle papież, stojący tuż za celebransem, również unosi ręce. Jakby chciał coś zrobić, jakby przez chwilę chciał wziąć udział w tym, co się dzieje. Ale tylko przez chwilę, bo po sekundzie opuszcza ramiona. Tak jakby się rozmyślił, jakby coś go powstrzymało. Ten gest był dziwny, niepasujący i wszyscy to zauważyli. Kamery natychmiast zmieniły kąt, jakby reżyser transmisji nie chciał, żebyśmy to dokładnie zobaczyli. Ale my to widzieliśmy. Widzowie na stadionie byli zdezorientowani. Co to miało znaczyć? Czy papież próbował koncelebrować? A może to był tylko symboliczny gest? A może coś więcej? To nie była zwykła niezręczność. To był sygnał, który tylko wzmocnił pytanie, które już krążyło wcześniej. Dlaczego papież nie celebruje mszy świętej? No właśnie, i tutaj zaczynają się poważne pytania, bo skoro papież jest obecny, skoro chce być widziany, skoro nawet wykonuje gesty, jakby pragnął uczestniczyć, to czemu nie celebruje? Są dwie główne teorie, obie niepokojące. Pierwsza i chyba najbardziej kontrowersyjna mówi, że papież Franciszek mógł utracić wewnętrzne duchowe pragnienie odprawiania mszy.
Wyobraź to sobie, głowa Kościoła katolickiego, człowiek, który codziennie ma dostęp do Najświętszego Sakramentu. Nie chce już go sprawować? Taka możliwość wstrząsa, bo Eucharystia to serce kapłaństwa. Jeśli papież, najwyższy kapłan, przestaje chcieć odprawiać mszę, to co to mówi o stanie duchowym Kościoła? Ale jest też druga teoria, że Franciszek po prostu nie może, że jakaś siła fizyczna albo instytucjonalna zabrania mu lub uniemożliwia odprawianie liturgii. Może to kwestia zdrowia, coś, o czym nie mówi się oficjalnie. A może ktoś z wewnątrz Watykanu ograniczył mu możliwość celebracji. Może decyzja zapadła poza nim, może to nie jego wybór. I wtedy pytanie już nie brzmi, dlaczego nie odprawia, ale kto nie pozwala mu tego robić? I w obu przypadkach robi się naprawdę niespokojnie. I teraz musimy się zastanowić, czy to wszystko, co widzieliśmy, te ręce podnoszone i opuszczane, ta obecność bez celebracji, to był przypadek? Czy może coś znacznie głębszego? Liturgiści, czyli eksperci od spraw liturgii Kościoła, zaczęli to analizować. I wielu z nich mówi wprost, to wyglądało jak symulacja. Tak, symulowane uczestnictwo. Czyli taka forma bycia przy ołtarzu, gdzie papież chce pokazać, że jest obecny, że jest zaangażowany. Ale robi to tak, żeby nie złamać przepisów. Czyli nie wypowiada słów konsekracji, nie podejmuje kluczowych działań, ale wykonuje pewne gesty, jakby symbolicznie brał udział. Problem w tym, że takie zachowanie nie ma miejsca w przepisach liturgicznych. To nie jest przewidziane. Nie ma czegoś takiego jak trochę celebruję, trochę nie. Albo się odprawia mszę, albo się w niej uczestniczy jak wierny. A jeśli ktoś nie celebruje, to nie powinien wykonywać gestów typowych dla celebransa, jak choćby podnoszenie rąk podczas konsekracji, bo to może zostać uznane za nadużycie. I tu pojawia się kolejne pytanie, czy papież świadomie to robi, żeby wysłać sygnał? Żeby powiedzieć, jestem, chcę, ale nie mogę? Czy może wewnętrznie zmaga się z konfliktem pomiędzy rolą, jaką powinien pełnić, a ograniczeniami, które go krępują? Czy ten jego udział to jeszcze liturgia, czy już walka? I tu zaczyna się robić naprawdę poważnie, bo od pewnego czasu, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po korytarzach Watykanu zaczęły krążyć niepokojące informacje. Plotki, szepty, ale powtarzane z coraz większą pewnością. Nie odnaleziono dokumentu diakonatu Jorge Bergoglio, czyli papieża Franciszka. To nie jest jakiś nic nieznaczący papier. To podstawowy dowód na to, że ktoś został ważnie wyświęcony. Bez tego dokumentu cała jego droga kapłańska, diakonat, prezbiterat, biskupstwo, a w końcu papiestwo stoi pod znakiem zapytania. Jeśli to prawda, jeśli ten dokument naprawdę zaginął albo nigdy nie istniał, to pojawia się pytanie, które dotąd było nie do pomyślenia.
Czy Franciszek w ogóle jest prawowitym kapłanem? Czy jego pontyfikat jest ważny? I tu wchodzi pierwsza z możliwych teorii, że Watykan sam nałożył na niego sankcje. Wewnętrzne, dyskretne, ale realne. Tak zwane zawieszenie a divinis, czyli zakaz wykonywania czynności kapłańskich. Coś, co może spotkać każdego duchownego w przypadku poważnych nieprawidłowości. Ale czy może spotkać papieża? I tu dochodzimy do absolutnego absurdu, a może właśnie do ukrywanej prawdy. Co jeśli w Watykanie uznano, że Franciszek nie jest papieżem w pełnym sensie, skoro nie ma ważnego diakonatu? Co jeśli pełni funkcję, ale nie posiada już autorytetu, jaki przypisuje się następcy świętego Piotra? To nie jest już tylko wewnętrzna sprawa Watykanu. To kryzys podstawy duchowej władzy, który jeśli zostanie ujawniony, może wstrząsnąć całym Kościołem katolickim. Ale jest jeszcze druga hipoteza, może nawet bardziej wstrząsająca niż pierwsza, bo wyobraź sobie, że to nie Watykan go zawiesił, że to sam papież Franciszek, kiedy dowiedział się o braku swojego świadectwa diakonatu, podjął decyzję, by wycofać się z odprawiania mszy świętej. Nie dlatego, że ktoś mu kazał, nie dlatego, że ktoś go zmusił, tylko dlatego, że uznał, że tak trzeba, z troski, z obawy o przyszłość Kościoła, z lęku, że jeśli prawda wyjdzie na jaw po latach, to skala zgorszenia będzie nie do ogarnięcia. To trochę tak, jakby lekarz zorientował się, że nie może znaleźć swojego dyplomu i postanowił sam zawiesić swoją praktykę, żeby nikogo nie skrzywdzić, nawet jeśli w głębi serca jest przekonany, że został wykształcony i że zna swój fach. Taki gest można uznać za akt odpowiedzialności. Ale można też zapytać, czy to nie desperacki znak, że w Watykanie dzieje się coś, czego nie wolno nam zobaczyć? Co jeśli Franciszek boi się następstw? Co jeśli ta decyzja miała powstrzymać większy kryzys? A może to nie jest tylko o nim? Może ta sprawa sięga głębiej niż myślimy? I teraz dochodzimy do sedna, bo jeśli to wszystko jest choćby częściowo prawdą, to pytania, które się pojawiają, uderzają w sam fundament Kościoła katolickiego. Czy papież może sam siebie zawiesić? Czy ma do tego prawo? To przecież nie jest zwykły ksiądz. To namiestnik Chrystusa na ziemi. Jego władza duchowa, przynajmniej według doktryny, pochodzi bezpośrednio od Boga, a nie od ludzi. A jednak, jeśli naprawdę zdecydował się nie odprawiać mszy, bo brakuje jednego dokumentu, to znaczy, że sam zwątpił w swoją ważność. I tu kolejne pytanie, czy jeden brakujący papier, jeden dokument sprzed kilkudziesięciu lat może unieważnić wszystko, co robił przez całe życie? Setki, tysiące mszy świętych, sakramenty, które sprawował, błogosławieństwa, rozgrzeszenia, święcenia udzielane innym kapłanom. Czy one są ważne? Czy były ważne? Bo jeśli okaże się, że Jorge Bergoglio nigdy nie był ważnie wyświęcony, to skutki tego są niewyobrażalne.
To nie jest tylko problem jednego człowieka. To kryzys tożsamości całego Kościoła. Pęknięcie, które dotyka fundamentu, na którym opiera się nasza wiara, nasze zaufanie, nasze zrozumienie tego, czym jest Eucharystia, czym jest kapłaństwo, czym jest sam urząd papieski. I właśnie dlatego wielu woli o tym nie mówić, bo kiedy pęka coś tak wielkiego, nikt nie wie, co zostanie po drugiej stronie. I wiesz co? Niezależnie od tego, w co kto wierzy, tego nie da się zignorować. Dwa i pół roku. Tyle czasu papież Franciszek jest obecny na liturgiach, ale nie wypowiada słów konsekracji. Nie czyni tego, co stanowi serce każdej mszy świętej. To nie jest przypadek. To nie jest roztargnienie. To coś dużo, dużo głębszego. Może to gest pokory, znak, że wie, że coś jest nie tak. Może to ostrzeżenie, sygnał dla tych, którzy potrafią czytać między wierszami. A może to początek końca pewnej epoki w historii Kościoła, epoki, którą znaliśmy całe życie. Nie mamy wszystkich odpowiedzi i być może długo ich nie dostaniemy, ale jedno jest pewne, te pytania muszą paść, bo jeśli nawet papież nie celebruje Eucharystii, to co tak naprawdę dzieje się za murami Watykanu? Jeśli czujesz, że coś tu się nie zgadza, jeśli wierzysz, że prawda powinna wyjść na jaw, jeśli modlisz się, żeby Bóg dał nam siłę przetrwać to, co może dopiero nadejść, napisz w komentarzu: Boże, daj nam siłę w tych trudnych czasach. I pamiętaj, milczenie w obliczu tajemnicy to nie pokój, to tylko cisza przed burzą. Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.